Najcenniejsza wskazówka na maturę z matematyki w roku dwa tysiące dziewiętnastym, czyli co zrobić, aby uzyskać lepszy wynik. Cześć, witaj, z tej strony Mateusz i witam Cię w tym krótkim, nietypowym nagraniu wideo. Jak zapewne wiesz, generalnie nie udostępniam materiałów z zakresu szkoły średniej, matur, chociaż czasami się jak najbardziej pojawiają, głównie w tematach konkursowych. Ale zważywszy na to, że na dniach mamy maturę z matematyki, postanowiłem nagrać takie krótkie nagranie z najcenniejszą wskazówką na maturę właśnie z matematyki w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Aha, zostałem także poproszony o to, aby pozdrowić klasę czwartą E z Buska Zdroju. Dlatego właśnie pozdrawiam klasę czwartą E z Buska Zdroju. Miło mi, że oglądacie. A teraz przejdźmy już do sedna, nie ten guzik. No więc co zrobić, aby uzyskać lepszy wynik na maturze z matematyki? No, żeby uzyskać lepszy wynik na maturze, należy wykonać jedną bardzo ważną rzecz. Jedną bardzo ważną rzecz, a mianowicie należy się wyspać. Dokładnie tak, wcale nie żartuję. Moim zdaniem to jest najlepsze, co można zrobić dzień przed, e, maturą. No i to jest generalnie wszystko, co chciałem przedstawić w tym materiale wideo. Jeżeli materiał się podobał, naciskamy lajka. Jak również zapraszam także do napisania komentarza, czy udostępnienia materiału wideo. A jeżeli także nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, to na naciśnięcia subskrypcji. Punktacja jest bardzo prosta. Naciśnięcie lajka jeden punkt, napisanie komentarza to trzy pońcy, udostępnienie materiału to dziesięć pońców, no a kliknięcie subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to jest, no, no to jest po prostu niemierzalne. A zatem wysokich wyników na maturze. No i to wszystko. Trzymaj się. Cześć.